Po raz kolejny strażacy Kotliny Jeleniogórskiej rozpoczęli akcję Paczka dla Seniora. Do tej pory akcja wsparła już setki potrzebujących osób.
Ruszamy z kolejną akcją Paczki dla Seniora, która ma na celu pomoc osobom ubogim, najstarszym z miasta Jeleniej Góry, jak i również powiatu karkonoskiego. Jak co roku zbieramy dary w formie produktów długoterminowych, środków chemicznych. Do tych osób, do których docieramy, są to osoby starsze, które żyją na skraju ubóstwa. Zazwyczaj są to osoby, które siedzą w domu, nie pokazują się, nie proszą o, o pomoc. Można powiedzieć, że średnio to jest między osiemdziesiąt a sto osób przy każdej edycji w, w ciągu roku.
W tegorocznej akcji uczestniczy czternaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, P S P, a także Karkonoski Park Narodowy, Starostwo Powiatowe i Urząd Miasta.
My jako Państwowa Straż Pożarna wspieramy tą inicjatywę druhów Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu karkonoskiego miasta Jeleniej Góry. Zachęcam wszystkich, żeby wzięli udział w tej akcji, żeby przekazać na rzecz naszych seniorów rzeczy, żeby święta dla nich były piękniejsze, radosne.
Powiat wspiera akcję. Mam nadzieję, że ta akcja się rozrośnie. My bierzemy udział co roku w niej. Ludzie są bardzo zadowoleni. Przede wszystkim spędzają czas ze strażakami i nawet ta godzina rozmowy dla nich to jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo znaczy.
Jak podkreślają druhny z O S P, strażacy nie zbierają pieniędzy, a jedynie produkty spożywcze z długim terminem przydatności, kosmetyki i środki czystości.
Finał paczki jest trzynastego grudnia i do tego momentu y, można przywozić dary w wyznaczone punkty, y, też do jednostek O S P. Zbieramy przede wszystkim produkty długoterminowe typu kasze, ryże, makarony, wszelkiego rodzaju konserwy.
Zbieramy również kosmetyki, proszki do prania, nie zbieramy pieniędzy.
Bardzo prosił wszystkich mieszkańców, którzy by chcieli dołączyć do naszej akcji, jak i również firmy, wszyscy, którzy tak naprawdę chcieliby wesprzeć naszą akcję, żeby po prostu skontaktowali się z koordynatorami jednostek, umówili się, zakupili produkty. Jesteśmy w stanie odebrać osobiście te produkty.
Akcja trwa do trzynastego grudnia i do tego dnia można dostarczać produkty do wyznaczonych O S P. Dzień później dary zostaną posegregowane i rozwiezione do potrzebujących seniorów.